Hej, jesteśmy grupą Medical Team z zespołu szkół w Kaliszu Pomorskim. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam przedstawić postępowanie w przypadku silnej reakcji alergicznej, napadu drgawkowego, udaru, zawału serca oraz jak przeprowadzić wywiad z osobą poszkodowaną, w skrócie SAMPLE.
Przedstawimy sposób postępowania w przypadku ostrej reakcji alergicznej.
Wstrząs anafilaktyczny to silna, zagrażająca życiu reakcja alergiczna na określony alergen, np. użądlenie, leki lub pokarm. Jej objawami są zaczerwienienie i świąd skóry, obrzęki, duszności i trudności w oddychaniu, kaszel, szybkie tętno, wymioty i biegunka, katar oraz łzawienie oczu. Aby udzielić pierwszej pomocy, powinniśmy przerwać działanie alergenu, np. w przypadku użądlenia przejść z osobą poszkodowaną do pomieszczenia. Jeśli poszkodowany jest przytomny, możemy podać mu wapno do picia. Robić zimne okłady, np. w miejscu użądlenia, oraz podać kostki lodu do ssania. Jeśli straci przytomność, a po sprawdzeniu oddechu stwierdzimy, że poszkodowany nie oddycha, wykonujemy resuscytację krążeniowo-oddechową.
Za chwilę przedstawimy, jak się zachować w przypadku napadu drgawkowego. Podczas napadu drgawkowego najważniejsze jest zabezpieczenie głowy poszkodowanego. Pod żadnym pozorem nie wkładamy nic do ust, ani nie powstrzymujemy drgawek. Głowę zabezpieczamy przez przytrzymanie jej swoimi kolanami. Wzywamy pogotowie. Warto też pamiętać o nakryciu czymś, np. bluzą lub kocem poszkodowanego.
Teraz przedstawimy, jak rozpoznać udar.
Po czym poznajemy, że poszkodowany ma udar mózgu? Umożliwia nam to wywiad FAST. F, face, czyli twarz. Obserwujemy widoczną asymetrię twarzy po jednej stronie, np. opadnięty kącik ust. A, arm, czyli ręka. Kończyna po jednej stronie ciała jest znacznie słabsza. Występują problemy z jej podniesieniem. S, speech, czyli mowa.
Pogoda ładna.
Mowa jest zmieniona, niewyraźna i nielogiczna. T, time, czyli czas. Jeżeli u poszkodowanego zaobserwujemy którykolwiek z wymienionych symptomów, to jest to czas, aby natychmiast dzwonić na numer ratunkowy. Przypominam, 999 lub 112 z informacją, że podejrzewamy udar mózgu.
Teraz pokażemy Państwu prawidłowe postępowanie w przypadku podejrzenia zawału mięśnia sercowego.
Podejrzenie zawału mięśnia sercowego. Objawy: ucisk, ból w klatce piersiowej, narastający niepokój, paniczny strach przed śmiercią, nudności, duszności, płytki oddech, czasami wymioty. Nie zawsze występują wszystkie z tych objawów. Pierwsza pomoc. W pierwszej kolejności wezwij pogotowie, dzwoniąc na numer 112 lub 999. Posadź poszkodowanego w pozycji dla niego wygodnej. Jeśli posiada własne leki, ułatw mu ich zażycie. Nie pozwól poszkodowanemu wykonywać żadnego wysiłku. Rozepnij mu elementy ubrania, aby ułatwić oddychanie. Zapewnij wsparcie psychiczne. W razie zatrzymania akcji serca rozpocznij RKO.
Kluczowym elementem podczas udzielania pierwszej pomocy może okazać się zebranie wywiadu z osobą poszkodowaną lub świadkami zdarzenia. Pomaga nam w tym wywiad, zwany w skrócie z języka angielskiego SAMPLE. Pierwsza litera, litera S, symptoms, czyli symptomy. Co cię boli?
Boli mnie brzuch z prawej strony.
Jeżeli mamy możliwość, warto również zapisać odpowiedzi. Litera A, allergies, alergie. Czy jesteś na coś uczulona?
Nie, nie jestem.
Litera M, medicines. Czy przyjmujesz na stałe jakieś leki?
Nie, nic na stałe nie przyjmuję.
Litera P, past medical history, czyli przebyte choroby. Czy chorujesz na coś przewlekle?
Nie, a przynajmniej o niczym mi nie wiadomo.
Litera L, last meal, czyli ostatni posiłek. Co ostatnio jadłaś?
Ostatnio jadłam kolację, były to kanapki z warzywami.
I litera E, events, czyli poprzedzające wydarzenia. Co się działo, zanim zaczął boleć cię brzuch?
Ostatnie, co się działo przed bólem brzucha, to było zjedzenie obiadu. Nic kluczowego bardziej się nie wydarzyło.
Zebrane informacje należy przekazać ratownikom medycznym.